Cześć, słuchajcie, dzisiaj szybki materiał, szykuję się jutro na jazdę i będziemy montowali nowy silnik od Hobbywinga Fusion Pro dwa tysiące trzysta K V. Miałem dawać na początek tysiąc osiemset, ale mam na wierzchu akurat ten, no to założymy sobie ten i założymy sobie, jak zdążę, jeszcze budowę na, na odbiornik. Jak widzicie, no już trochę przykurzony, bo pojeździłem, założyłem nowe felgi. Cholernie mi się podobają, z tym, że nie wiem, czy tak będzie widać. Problem jest z tym, że one są dużo, dużo mi sporo wystają poza obręb y, y, karoserii. I powiem Wam szczerze, nie wiem, czy, czy po prostu nie będę szukał jakichś innych podobnych felg, tylko że y, na, y, na zwykłym, że tak powiem, mocowaniu, bo to mocowanie jest po prostu tak, że ono jest zrobione pod, nie wiem, czy będzie widać. Jest felga, potem jest mocowanie na heksę i dopiero nam wchodzi heksa, czyli tak naprawdę, ja wiem, z centymetr, dobry centymetr zyskujemy na poszerzeniu. Jakieś szpeje wrzuciłem sobie na, na dach, przerobiłem światła, zaraz Wam światła pokażę, jak przerobiłem, albo dobra, może jak zrobimy dopiero silnik. Tu antenkę sobie na razie wstawiłem, dla zabawy dałem sobie jeszcze haka, bo przymierzałem się do przyczepki, ale haka na jutro zdejmę, żeby nie przeszkadzało na torze. I, i, i co? I, aha, no i tu taką szeklę sobie przykręciłem do oryginalnego zderzaka tego plastikowego z tyłu. Drugą dałem sobie w razie czego było za coś ciągnąć z przodu. Zostawiłem sobie na razie ten zderzak, bo to mi się cholernie podoba. Zobaczymy, może w końcu zrobię parę jakichś nagrań z tym drugim zderzakiem, wtedy bym sobie tą antenkę dał na przód. No nie wiem, no na razie mi się ta wersja podoba. Chciałem go zrobić takiego nie za bardzo, nie za bardzo masywnego, no ale już te koła swoje zrobiły i, i zobaczymy, jak to finalnie się skończy. Dobra, to zdejmiemy sobie budę. Jak widzicie, fajny patent. Przy jeździe wszystko się kurzy, oprócz silnika, no bo ten silnik po prostu się kręci i, i, i o Jezu, biedny odbiornik. Także co, będziemy próbowali. Aha, tylko wiecie co? Nie wiem, czy założę sobie. Tu chciałem założyć sobie pokrywę na odbiornik, tylko że te przewody od MicroServ są strasznie krótkie. Nie mam przedłużek, to chyba to na razie zostawimy jeszcze. I to przy kolejnej będę musiał zamówić sobie, bo zrobię sobie samemu przedłużki do MicroServ. To jest chyba od blokady. Tak, to jest od blokad, tył, przód od mostów. Także to dopiero zrobimy w przyszłości. Dobra, jak to to odkręcić w ogóle? Jest podobne mocowanie chyba. Tam śrubkę ja muszę odkręcać? Nic, zobaczymy zaraz. Klucz sobie wziąłem. Odkręcimy i zobaczymy.
Chyba ta i powinno nam wyjść. O, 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 coś się nam... A, patrzcie się, nie wiem, czy będzie widać. Tacka na baterię trzyma nam mocowanie silnika, czyli tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć śrubek, plus, plus jeszcze tacka. Do, ale będę zaraz brudny cały. Dochodzi nam jeszcze tacka. O. Ale powiem wam, w środku czyściutko, ładnie. Taki patencik. Fajne wam powiem, to jest rozwiązanie, bo porządnie nam trzyma. Ładnie czyściutko w środku, jak widzicie. Czyli mamy szczelne. Są podkładki, jakieś tam podkładki są. Zobaczmy, na jakie tu jest ustawienie. Tu trzy i tu trzy, żeby zapamiętać sobie ustawienie. Pamiętajcie, żeby sobie zapamiętać ustawienie poddane odbiór, atak pod zębatki, koła zębate, bo mi zaraz coś opieprzy. Nie ma zębatek, są koła zębate. To teraz tak, że miał u góry przewody albo do boku, żeby mi w sumie szły. To teraz sobie musimy utrafić. Po cholera to odkręcałem, czyli mogłem na tym plastiku zostawić. Ja też zakręcony dzisiaj jestem. Ach. Człowiek niewyspany to. I to było tu. Dobra. I teraz musimy sobie ucelować. Śruba jest troszkę dalej. Dobra, trzyma. Przymiareczka. No i od razu lepiej wygląda, nie? <laughs> I jeszcze potrzebujemy teraz tak, zdjąć sobie, zdjąć sobie potrzebujemy zębatkę atakującą. A tu prawie w ogóle nie ma kleju do gwintów, co powinien być. I bądź tu mądry. Czekaj, pod nacięcie sobie wycelujemy. Jakby to teraz nam wyglądało?
No, traf sobie. Gdzieś tu. No w tym miejscu, tylko ja sobie troszkę dam, tu mam niebieski. Ja sobie troszkę dam kleju do gwintów. No, żeby mi się gdzie nie odkręciło. I zakładam. Ma być. Tylko teraz tak. Nie tak, tak. Wsadzę to teraz tak. Dobra, siedzi. Siedzi. I teraz tak, ta długa szła tu. Długa tu, długa tu. Dobra, to mamy, to mamy, to mamy. Teraz tak, włącznik jest przyklejony, czy jak? Tu mamy na kleju, to potrzebuję to delikatnie odkleić, żeby nic nie pękło. Tu jest chyba też na kleju. No. No i o. <laughs> Dobra, to będziemy później czyścili. Tylko pasuje mi, gdzie ja mam ten to wyczyścić. O Jezu, alkoholu chyba tu nie mam, żeby sobie psiknąć. U góry mam chyba Holender. A może będzie trzymać. Ogólnie to bym tak go trochę przedmuchał. Wyczyścił, bo jest faktycznie zakurzony jak. Powiem wam, na razie to serwo dwadzieścia pięć kilo, co niby podaje producent. Aha, tylko czekajcie. Jakie to jest napięcia? cztery osiem sześć woltów. To będę musiał przestawić w, muszę przestawić beca w tym e, kartą programującą, bo sobie je zjaram. Bo ja miałem tutaj ustawione na siedem cztery, na te mocniejsze. Dobra, potem będę czyścił. E, dobra, tu mamy. I wiecie, i tu chcę teraz sobie, mam tam odbiornik, ten sam w Doterice idzie. I tu chciałem sobie zamontować obudowę na odbiornik i odbiornik wsadzimy do obudowy i wtedy go troszkę uszczelnimy i będzie można go coś zacząć topić, bo na razie go nie topię, no bo niestety nie jest przystosowany pod taką zabawę.
To nie ruszam. Włącznik mamy chyba z powrotem jak był, bo ja miałem włącznik zazwyczaj. Tu chyba nie mogę, bo mamy zamknięcie. Na serwo nie, bo jest ruchome. Albo gdzieś tu damy. Na razie nic, dobra. Eee, e, e. Wiecie co, to teraz muszę zrobić? Tak, muszę sobie wziąć pakiet, muszę sobie wziąć kartę programującą i musimy, póki pamiętam, ee, zobaczę, które to było. Póki pamiętam, muszę zmniejszyć sobie napięcie na becu, bo będzie dyskoteka. Sygnał plus minus. A żebyście może coś widzieli, tak do dupy na razie mam ustawione, bo jeszcze stołu nie mam drugiego. Gdzie chciałbym docelowo nagrywać, bo tu tylko serwisy, ale w sumie serwis zrobię na to. Jakby nie patrzył. Ok, wyłączamy. To się potem posprząta. Dobra, założymy sobie teraz pakiecik i zobaczymy, jak to teraz nam będzie hulać. Jutro testy. Jedziemy na tor, na Lubinkę. Będzie jak znalazł. Sięga nam wygodnie, sięga. Dobra, i teraz tak, jeszcze pytanie. Albo tu. Tak to będę odkleił. Dobra, na razie nie będę nic ruszał. No, powiem wam, tak to serwer na tyle, na tyle gibkie, że to mamy jedyneczkę. Jest różnica. Teraz damy dwójkę. No. Teraz można jeździć. Dobra, wiecie co, spróbuję go postawić na podłogę, zmienię kadr i zobaczymy, jak to teraz śmiga. I na koniec wam jeszcze pokażę, jak zmodernizowałem sobie światełka.
I teraz Wam pokażę odnośnie tych świateł. Włączam sobie światła normalnie. Widzicie, L E D bar nam już nie świeci. Świeci nam tył, przód i tył. Cały czas nam będą teraz świeciły w trakcie jazdy. I jak sobie przekręcę dalej, mamy dopiero L E D bary załączone. Bo tu jest ten y, kanał piąty, tak zrobiony, że widzicie. Dojeżdżam do połowy, jest ten dźwięk taki. I tyle, nie ruszam dalej. Świecą mi się tylko ten y, przód i tył. Jak przejdę troszkę dalej, załączają mi się dopiero światła L E D bary u góry na, na, y, na bagażniku. Y, co do przewodów zrobiłem tak, że y, tam gdzie były L E D bary wpięte, tam jest taki rozgałęźnik w środku, na, y, jak zdejmiecie sobie wnętrze, tam jest rozgałęźnik i światła przednie były połączone z L E D barem, a światła y, tylnie te czerwone były w osobnym kanale. Zamieniłem po prostu, zrobiłem sobie taką małą przedłużkę, bo to jest krótszy kabel troszkę. Wpiąłem sobie światła, te czerwone z tyłu, wpiąłem sobie do tego rozdzielacza do, do przodu, a L E D bary podpiąłem sobie na, osob-, na osobny kanał i wyłączyłem sobie wcześniej jeszcze te migacze, no bo migacze nie używam, jak widzicie, bo mi się to nie podoba. I to jest tyle, to dosłownie, nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut roboty i poprawiamy fabrykę, bo mamy fajnie, bo możemy sobie jechać normalnie, a będzie troszkę ciemniej, możemy sobie wtedy dołożyć światła. L E D bary te u góry prawdopodobnie będę wymieniał na inne, bo jeżeli mi się przód bardzo podoba skalowo, to te tak nie do końca. No, ta żółć trochę jest za bardzo żółta. Dół jest fajny, ale góra jest niestety, no, jest jaka jest. No to co, to byłoby tyle. To byłoby na tyle. Szybki update'ik, jutro idziemy na tor, może coś mi się uda nagrać, to Wam pokażę, jak sobie model radzi teraz na tym Hobbywingu Fusion Pro dwa tysiące trzysta, jak sobie radzi w terenie. To co, to byłoby na tyle, dzięki i do następnego, hej.